Witajcie kochani widzowie, to Meri.
I Mario. No i premiera nowej zdrapki Lotto, Koralowa. W zasadzie to klona Paradiso.
No to z Paradiso przecież tylko inna nazwa.
Tak, trochę inna nazwa.
<laughs> No tak.
Sporo symboli się tutaj powtarza.
No, trochę nowych.
Kilka nowych.
Troszkę, no troszkę.
Takiego miksa sobie zbudowali. Tabelka z wygranymi jak zawsze w Paradiso była też to długa dość.
Mhm.
Od dziesiątki aż po 200 tysięcy.
No.
Ale to trafić to można sobie zapomnieć.
Masz można, nie?
Tak, występuje ona tutaj w trzech odmianach kolorystycznych w ramach nawet jednej paczki. Myśmy sobie tutaj każdą chcieli spróbować, no i do tego jedna wyszła podwójnie, no bo tak musiało być.
Tak. No niestety tak. No dobra, to co, zaczynamy?
Zaczynamy, żeby nie przedłużać. Nie naddrapowywaliśmy.
Aha, już. Mam nadzieję, że wytrzymacie to parę minut <laughs> z nami.
No, parę albo kilkanaście, no zobaczymy, jak to nam będzie szło.
No.
W każdym bądź razie zaczynamy sobie od zdrapki z numerem 7. No i cóż, szukamy. Na początek dwa pierwsze symbole. Wiadro i rekin. Aha, rekin jest nowy.
O, <laughs>
Wiadro po staremu. Dobra, no to popatrzmy. Wiadro i rekin. Tu nie ma. Tu widzę rekina. Tu widzę wiadro i płetwę rekina. I na dole jest rekin. Wiaderka brak.
Więcej rekinków było.
No okej. No to popatrzmy kolejne. Księżyc i Neptun. A, Neptun to jakieś nowe.
<laughs> To ja myślę, że to jest jakiś dzbanek.
<laughs> Tutaj jest ten nasz król mórz, czyli Neptun.
Z boku jak patrzę. <laughs> Nie.
Dobra, i księżyca jeszcze do tego byśmy chcieli znaleźć. Na razie Neptunów więcej nie widzę. A księżyce są na dole. No dobra. Bierzemy się za kolejne. Jest to żółw i syrena. No to tak, tu go nie ma, tu nie ma. Tu już widzę syrenę. Żółwia nie ma, tu jest za to żółwik. No i chyba to tyle. Dobra, więcej symboli na razie nie dorzucili. Bierzemy się za kolejne. Koło i wodolot.
Ja myślę, że to był Rubin.
No nie, koło i wodolot tutaj nie widzę. Tu mamy oba.
Koło i wodolot. Tu jeszcze wodolocik się trafił. No i to by było na tyle. No dobrze, bierzemy się za kolejne symbole. Teraz mamy małpę. O, coś nowego.
Mhm.
Małpa i rozgwiazda.
Małpiszonek.
Tak, małpa i rozgwiazda. Tu nie widzę, tu ją widzę. Jest małpa. Tu nie ma. No i tu jeszcze na dole jest, widzę, rozgwiazda. A jeszcze było koło.
Mhm.
No na początku to tak niestety jest. Żeby się opatrzyć z tymi nowszymi symbolami. Słońce i kostium.
To też to troszeczkę czasu, nie?
Tak, dokładnie.
<laughs> Zabiera.
Słońce, kostium. Tu mamy słoneczko. Tu są kolejne słoneczka. No nawet ich całkiem sporo.
No.
No kostiumików więcej nie dali.
To dobrze wróży.
Nie wiem, okaże się za chwilę.
No właśnie.
Kokos i trójząb. Kokosik widzę tutaj. Trójząb jest. Tu jest kolejny. Tu jeszcze mamy kokosik z trójzębem.
No i
I tu jeszcze kokosik się trafił. No dobra. Następne to kwiat i skrzynia. Aha, to skrzynia to jest, dobra. Kwiat i skrzynia. Tu ich nie widzę. Tu też nie za bardzo, chociaż kwiatek jest. A skrzynię widziałem tu gdzieś na dole. O, są. No dobra. To teraz cytryna i delfin. Tu mamy delfina.
wyżej cytrynka w pierwszym.
Aha, faktycznie. Przegapiła się. Delfin i cytrynka. No to więcej już ich nie spotkam. No i cóż, ostatnie dwa symbole to jest to palma i meduza. Tu mamy meduzę z palmą. I to chyba będzie na tyle. Tu jeszcze palemka, ale linii to nie stworzyło. To nie po tej stronie, pewnie tu. Dobrze, kontrolne są różne. Ta jest pusta.
No kurczę, co?
No, co zrobisz?
Dobrze, teraz moja koralowa. Z numerkiem, jak ja tu mam numerek 11. Dobra, będziemy przesuwać chyba, co? Czy to się zmieści?
No zdecydowanie.
Nie.
No nie, trzeba przesuwać.
No nie, właśnie. Dobrze.
Żeby te symbole miały być widoczne, to trzeba przesuwać.
Leżak. Leżak, leżak. Gdzie ty tu jesteś?
Czarny.
Leżak. Tu jest. O, taki blady on.
No, taki niebieskawy.
Mało widoczny. No. Następne. Foto.
Tu mamy foto.
No foto to już było w Paradiso, to powinno się dać szybciej odnaleźć.
Tak. No, najgorsze to jest to, co nowe przybyły, nie?
No ale one też się opatrzą.
No tak. Teraz mamy torbę. Torba, torba. Gdzie ty jesteś? Tutaj jest jedna. Ale malutko, nie?
Mhm.
Na razie tak. Teraz mamy księżyc. No on jest taki widoczny. Tutaj są akurat dwa.
No są dwa szaraczki. Były
25 złotych.
dwa szaraczki.
Rozgwiazda. Rozgwiazda jest tutaj. Rozgwiazda jeszcze tu, o, obok, blisko siebie. Dwie. I tu jeszcze mamy kolejne. Co to jest?
Wulkan.
Wulkan. Jak on wygląda?
O tak.
A to, o matko, to jest wulkan, no dobra. Wulkanik. Jeszcze gdzieś jest wulkan, tu mamy. I tutaj już nie mamy. Następne. To jest strój kąpielowy bikini. Kostium. Mhm. Tu jeszcze. No, tu już nie mamy. Kolejna strona, linia. To jest nasza ta kotwica, tak. Tu jest kotwica. Tu jest kotwica. Tutaj już nie mamy. Następne drzewko. Drzewko jest tutaj. Tu palma raz tak.
No palma chyba raz.
Co teraz? Co?
Chata.
Chata, chata.
No to taki żółty domek.
Żółty domek. Chata, gdzie ty jesteś? A tutaj to jak ul wygląda.
No trochę, ale...
A nie chata, nie?
Trochę tak.
Dobra, kapelusz. Kapelusz jest tutaj. Mhm. Tu nie mamy i jeszcze na samym dole jest kapelusz. No to nawet tak samo to 500 zł jak w Paradiso, nie?
Mhm, tak, układ wygranych też wygląda, że jest tak samo.
Teraz mamy widły.
Czyli trójząb.
Trójząb to jest dobre, nie widły.
A, mogą być i widły.
No tak to wygląda, nie? Tutaj mamy dwa razy. <laughs> Piłka. Piłka jest tu.
Tu jest jeszcze piłeczka. Dobra. Kolejna linia to jest maska.
Maska.
Nowość, maska. Boże, jak ona wygląda ta maska. To?
Nie, to.
Co? Aha, to. Tak? To?
Nie. No gdzie? To.
Jej, to teraz pamiętasz, że ja tutaj wydrapałam.
Neptuna nie ma.
<laughs> I co, to tylko ten jeden raz był, nie?
Tak.
O matko, pamiętasz, że ja wydrapałam niepotrzebnie ten.
Zobaczymy, może się trafi.
Płetwy są tutaj. Tutaj ja to drapałam. Czy jeszcze gdzieś płetwy mamy? Tu nie mamy. I tu też nie mamy. Dobra, następne to jest słoneczko. Słoneczko, słoneczko jest tutaj jedno. Teraz mamy rekina. Tu już drapałeś, to wiem, że on tak wygląda, ale jest tylko jeden.
Mhm.
Przedostatnie żółwik. Żółwik, gdzie jesteś? Żółwik jest tutaj. I tu jeszcze jeden. Wszystkie chyba.
Tak.
I ostatnie. Nasz krabik słynny. Tu jest krabik. Tu jest krabik. Pośpieszyłam się. Tu jest krabik i tu jest krabik, czyli
No ale Neptuna nie ma, czyli wiadomo, nie ma głównej.
nie ma. Czyli są różne. No to jedenastka się też nie spisałaś.
No dobrze, to mi została jeszcze 17. I cóż, szukamy. Szukać będziemy arbuza i chatki. Arbuz i chata, dobra. Tu nie widzę. Tu się nie rzucają w oczy. Tu mamy arbuzik. A chatki są na dole. No dobra. To teraz cytryna. O, i Neptun. U mnie się pojawił.
A to jest ten Neptun. <laughs> Tak.
Tak. Cytryna i Neptun.
Oj.
Tu nie widzę. Tu jest cytrynka.
A to jest cytrynka za 20 Paradiso. Bo za dychę jest normalna cytryna.
Tak. Mhm.
Taka bez ogonka.
Neptun. No i to tyle. Dobra. Szukamy kolejnych symboli. Maska i księżyc. Tu nie widzę, tu nie widzę. Tu nie widzę.
Żeby chociaż dyszka była.
No, fajnie by było. Tu księżyce są. O, arbuz się trafił.
A był?
No, miał być.
Wcześniej.
Tak.
Aha.
Czyli maska. Tutaj mamy maskę. Dobra.
To teraz wodolot i kostium. Tu nie widzę, tu jest kostiumik. Tu jest kostiumik.
Kostium.
Wodolot. No i to tyle. Następne symbole. Kotwica i wiadro. Tu nie widzę, tu nie widzę, tu jest wiadro. Kotwiczki też się udało znaleźć. No i tu jeszcze jedno wiaderko. Dobra. Co następne? Leżak i klapki. No dobra. Tu nie ma, tu nie ma. Tu nie ma, tu jest leżak. Tu są klapeczki. Tu są klapeczki. Jeszcze jedne się trafiły. No, leżaków więcej nie dali. To wobec tego teraz kokos i krab. Kokosik i krabik. Dobra. Tutaj też się trafiły. Tu nie ma. Tu mamy krabika. I jeszcze jednego. Kokosików więcej nie ma. To teraz motyl i małpa. Dobra, motyl już jest. Motyl i motyl daje nam linię.
Jest!
No to fajnie.
Super!
Całkiem pusto nie opuścimy dzisiejszego odcinka.
No, chociaż dyszka wpadła, nie?
Tak, motyl i małpka, dobrze.
<laughs> I małpka.
To teraz koło oraz palma. Czy tu coś jeszcze dorzucimy? Palma, koło, koło. No i to tyle. No i ostatnie dwa to parasol i kwiat. Kwiatek mamy tutaj. Tu nie widzę, tu nie widzę, tu jest tylko parasol. No i wygląda, że kończymy z jedną linią. Nie wiem, jakie tutaj kontrolne wymyślili na to. Ja mam P. Prawdopodobnie jest to dycha.
Mhm. No dobra, jeszcze ja mam ostatnią koralową z numerkiem trzecim. No zobaczymy.
Tym razem w odsłonie takiej bardziej zielonej.
Tak, ładne kolorki, bardzo mi się podobają.
No nawet.
Dobra, i to zaczynamy, sprawdzamy, co my tu mamy. Mamy pierwsze, to jest ośmiorniczka. Taka blada na tym fiolecie. Nie?
No tak, aczkolwiek taka sama jak w Paradiso, także szuka się w miarę dobrze.
Tak, tak. Tak, tak, tak. Teraz mamy, ach nie widać tylko te trójząb.
Trójząb.
<laughs> Oj, co oni tu wymyślają, ja nie mogę. Tu mamy.
Tutaj już nie mamy. Kapelusz, kapelusz, kapelusz. Tu są dwa kapelusze. O, może też mi tu dadzą dyszkę chociaż.
No, nie byłoby źle.
<laughs> Ale żeby była wtedy połowa chociaż, nie? To są aż trzy. Dobra, następne to jest delfinek. Tu nie mamy więcej. Następna to cytryna. Cytrynka z ogonkiem to jest tutaj tylko
Ale za to dwie.
dwie, tak. Teraz co to było?
Meduza.
Meduza, meduza z takim czymś, takim czymś. Meduza. Gdzie ona jest? Meduza. Ja nie widzę tej meduzy. A to to, ojejku, taki kolor. Ja... O matko, to jest ta meduza. Dobra, chyba już zapamiętam ją.
No, nawet ich tu parę jest.
<laughs> Jeszcze?
No.
Jeszcze to śmieszne. Tutaj to. Dobra. <laughs> O matka. No, krabik to jest. Krabik to już starszy.
To już bardziej znany symbol.
Krab. Tu mamy krabka. No, może ta dyszka będzie.
Może?
Teraz to jest ten rekin sławny.
Płetewka.
Płetwa to jest?
No, płetwa rekina.
A no tak, to płetwa rekina. No to mylisz. Dobra, tu mamy jedno. Następne mamy znowu rozgwiazdę. Rozgwiazda jest tutaj. Tu jest też rozgwiazda.
Nie widać.
Nie mamy. Teraz mamy koło. Tu mamy koło. Tu mamy koło.
Jeszcze w trzecie jedno.
Koło. A tu jeszcze koło faktycznie. Nie zauważyłam. Dobra. To teraz piłeczka. Piłka, piłka, piłka kolorowa.
No, akurat piłeczka powinna być łatwa do znalezienia.
Piłeczka jest łatwa do znalezienia. Tak, jest tutaj. Jedna. Teraz ten kwiatek ładny, tak. Kwiatek jest, oj, kwiatek jest tutaj. Tu gdzieś jeszcze?
Ale nie, tylko raz go dali.
Nie. No. Wiadro.
Tu mamy wiadro. Tutaj nie mamy. No i ostatnia linia. To jest żółwik. Tu nie mamy żółwia, nie mamy. Tu mamy. Uuu, jaka kwota, widzisz?
No, no.
No żółwik, no wpadnij do nas. Znaczy się ten kolejny to, żeby dało. Teraz co mamy? Wodolot, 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 wodolot jest tutaj. Też tylko raz.
To na dole schowali, no dobra.
No, teraz mamy tą maskę słynną. Fajna ta <laughs> maska nawet. Tu mamy maskę. I tu już nie. Foto. Tu nie mamy foto. Tu mamy foto. Gdzie jeszcze foto? Jeszcze foto nie widzę. I foto tutaj. Zostały jeszcze trzy. Torba. Torba jest tu. Tu nie ma. Tu nie ma. Teraz mamy syrenka. Ale ładna ta syrenka. I tu jeszcze jest, ale tu nic nie daje. Ta ładna syrenka nie ma. I ostatnie, kochani, to jest słoneczko. Słoneczko też nic nie daje, czyli nie mamy linii. Myślałam, że może będzie. Tutaj, o, tutaj mamy oczywiście jest BJT, <clears throat> czyli 3 przegrały.
Po tej stronie. Tak, tylko jedna tutaj nam oddała.
Tak, chociaż dyszka jest, no.
Na pocieszenie dała nam dyszkę. No zdrapeczka na pewno będzie przez nas zdrapana w jakiś sposób.
Miksa.
Czy to na kanale, czy poza kanałem. W każdym bądź razie.
No, trzeba ćwiczyć, wiesz, <laughs> te nowe symbole.
No bo to jest tak jak Paradiso, także na pewno
No.
będzie się pojawiać
Dobra, dyszkę mamy. My Wam życzymy większych wygranych w tej nowej koralowej, tak zwanej, prawie jak ta Paradiso.
klon Paradiso.
Tak, także wygrywajcie jak najwięcej, kochani. My już na dzisiaj kończymy i zapraszamy oczywiście na nasze kolejne odcinki.
A zobaczymy się już wkrótce.
Trzymajcie się, kochani, zdrowo. Buziaczki. Pa, pa.
Pa!